Grupa Azoty. Nowe oblicze polskiej chemii.
Grupa Azoty należy do największych producentów chemicznych w Europie. Produkujemy głównie nawozy mineralne służące bezpieczeństwu żywnościowemu i zwiększeniu plonów. Liczymy na to, że ta współpraca pozwoli nam podnieść swoje umiejętności, przeszkolić wiele osób pracujących u nas w komórkach związanych z relacjami publicznymi, z marketingiem, z handlem.
Szczególnie cieszę się, że podpisujemy umowę o współpracy w roku, w którym będą Światowe Dni Młodzieży, w którym będzie papież Franciszek. Problem ekologii, problem wyżywienia. Ten problem chcemy również rozważać ze specjalistami z takiej firmy, z takiej branży, która zajmuje się tym na co dzień w sposób fachowy.
Współpraca przyniesie korzyści obu stronom. Nam na pewno z tego powodu, że będziemy mogli mieć dostęp do szkoleń. My jako firma, jako biznes możemy z kolei pokazać, jakie elementy są ważne właśnie w prowadzeniu biznesu.
Podpisanie umowy to jest po prostu świadectwo tego, że takie obszary między uczelnią a grupą przemysłową, taką jest Grupa Azoty, te obszary są, bo one są ściśle z jednej strony edukacyjne, ściśle biznesowe.
Dostarczamy spółce możliwości szkoleniowej, a co uczelnia? Przede wszystkim możliwości współpracy studenckiej, być może możliwość również pracy w obszarze marketingu medialnego i PR-u. Media nasze uniwersyteckie również będą miały szczegółowe obszary współpracy, w której Grupa Azoty będzie takim ważnym partnerem strategicznym w zakresie łączności i współpracy biznesu i uczelni.